Kurczaki, wydałem wszystkie pieniądze na ten komputer, on nie funkcjonuje tak powinien. Może mnie oszukali i włożyli inne podzespoły niż powinny być. Albo to ja źle dobrałem poszczególne sprzęty i to przeze mnie nie współgrają tak jak powinny. Ale czy taki komputer za 4000 zł w 2020 roku może spełnić nasze wymagania? No mi się wydaje, że tak, dlatego odłóżmy żarty na bok. No hej, witajcie, z tej strony Nakson, a w dzisiejszym filmie przetestujemy sobie wydajność mojego komputera za 4000 zł po półrocznym użytkowaniu go. Dzisiejszy materiał będzie składał się z trzech części, będziemy go testować w najlepszych grach. Zobaczymy, jak sobie poradzi i czy się w ogóle nie przegrzeje nam, bo wiadomo, różnie to z takimi komputerami jest, ale nie, ja go tu pięknie pielęgnuję, więc nie ma takich szans. Zmierzę się z czterema grami i z czterema programami, ponieważ w dzisiejszym odcinku również Wam pokażę, jak sprawdzać wydajność naszego komputera w różnych właśnie do tego programach przeznaczonych. Na przykład jak zobaczyć, czy nasze wszystkie rdzenie w naszym sześciordzeniowym procesorze od AMD dobrze się sprawują, jaką mają temperaturę i ogółem czy wszystko dobrze, sprawnie chodzi. Od razu chciałbym zaznaczyć, że też nie jestem żadnym specem od informatyki, bo nawet nie jestem na profilu informatycznym, tylko jestem, można powiedzieć, że zwykłym graczem, który sobie zakupił komputerek za 4000 zł. Jako też grafik komputerowy używam różnych programów graficznych, więc w Photoshopie albo w innych programach właśnie do tworzenia grafiki komputerowej też sobie go postaram przetestować, albo właśnie do programu do montażu, bo głównie do tego go używam, żeby nam się po prostu nie zacinał i wszystko nam tu ładnie banglało. Ale wiem, że ty tu głównie jesteś po to, żeby sprawdzić, czy taki komputer za 4000 zł opłaca się w dzisiejszych czasach kupować, czy może zainwestować w lepszy, czy może jeszcze włożyć mniej funduszy i będzie równie porównywalnie dobry. Znaczy wiadomo, poniżej 3000 zł raczej nie schodzimy już w dzisiejszych czasach. Tutaj macie również wyświetlone specyfikacje, jakie są w właśnie moim PC-cie, ponieważ ostatnio w moim filmiku, który jest tutaj, po mojej lewej, tak, po mojej lewej, po waszej prawej, wyświetlono w karcie mój ostatni filmik, gdzie kupiłem sobie ten komputer i gdzie go po prostu unboxingowałem, więc tam możecie również sobie sprawdzić specyfikacje i jak dokładnie o nich omawiam. Tutaj macie też wyświetlone, więc o, to już Wam znika, więc będziemy mogli sobie zaraz przechodzić do głównego testu. Pokażę Wam, jak właśnie sprawdzać różne temperatury na poszczególnych rdzeniach, czy nikt nas nie oszukał właśnie w składaniu naszego komputerka, bo wiadomo jak to jest, czasami jest jakiś Janusz ci składa komputerek i
Dla mojego Brianka sobie wezmę, a tobie pod.
może jakiś gorszy, nie wiem, z Intela, znaczy, nie no dobra, ja do Intela nic nie mam, ale głównie ten komputer składałem pod AMD, pod mój procesor. Ale zanim przejdziemy do głównych sprawdzianów wydajnościowych, to już teraz prosiłbym Was o zostawienie łapeczki w górę, ponieważ ostatnio po filmie było aż tyle, więc to mnie głównie skłoniło do nagrania kolejnej części. Zostawcie również subskrypcję na kanale, tutaj właśnie lata Wam taki czerwony guziczek, jeśli go klikniecie, zmieni się na kolor szary i wtedy będziecie na bieżąco z kolejnymi takimi pięknymi materiałami z moim komputerkiem, a być może przetestujemy go również też w innych wersjach, na przykład gdy mierzy się z moim starym PC-tem, który był już dość słaby, więc jak ostatnio wbiliście ponad 400 łapek w górę, no to tutaj takie No, minimum 150 łapek w górę i testujemy go przeciwko mojemu staremu komputerowi. Po prostu tam też zrobimy taki wydajność i będzie komputer za 4000 zł kontra komputer za, nie wiem, 1500 zł, więc to będzie po prostu masakra. Możecie też wpaść na mojego Instagrama, ponieważ tam często dodaję jakieś nowinki związane z moim kanałem, też z moim komputerkiem, więc bądźcie na bieżąco właśnie z moją osobą i będziemy przechodzić do głównych egzaminów, jak sobie po prostu nasz komputerek poradzi. Okej, mordeczki, już jestem w moim głównym miejscu pracy. Mamy przed sobą właśnie kilka programów i kilka gier, które chciałbym wam dzisiaj zaprezentować, jak one się sprawują po prostu na moim komputerze. Wiadomo, na sam początek chciałbym również dodać, nim zaczniemy ten teścik, że komputer został w całości wyczyszczony z wszystkich zakamarków, z wszystkich kurzów. Pamiętajcie, żeby nie czyścić kompresorem, ponieważ tam różne chipsety lub inne mechanizmy, które znajdują się w naszym towerze, mogą się po prostu zepsuć. A później naprawienie takich malutkich drobiazgów może po prostu osłabić nasz budżet. Rozpisane mam tu na kartce, właśnie mamy specyfikację, tutaj wszystko mam, co chciałbym wam przekazać w dzisiejszym filmie. Będziemy sobie mierzyć średnią liczbę FPS-ów w moich grach, w moich programach, również maksymalną, minimalną. I chciałbym wam na samym początku pokazać, jak sprawdzić właśnie wydajność naszego komputerka, jakie mamy również podzespoły, jeśli ktoś by tego nie wiedział, to wchodzimy po prostu sobie w nasz komputer, klikamy właściwości, pojawiają nam się podstawowe informacje właśnie o naszym PC-cie. Mamy tutaj właśnie pamięć RAM, procesor, taktowanie 3,4 GHz, ale jeśli chcemy bardziej zaawansowane ustawienia, oczywiście wchodzimy do menedżera ustawień, mamy po lewej stronie właśnie taką witrynkę i tutaj mamy na przykład karty graficzne, możemy sobie właśnie to kliknąć dwa razy i już się nam odpowiada Nvidia GeForce GTX 1660 i możemy sobie sprawdzić, co tutaj mamy: sterowniki, szczegóły, zdarzenia, zasoby, zakres pamięci, możemy sobie tu po prostu wszystko sprawdzać, klawiaturę jaką mamy podłączoną, komputer, jakie mamy kontrolery dźwięku. Tutaj widzicie, że jak sobie nagrywam, to mam dość dużo tych kontrolerów dźwięków, na przykład mikrofonik, tutaj właśnie kamerkę, monitory, jakie mamy podłączone, także tu wszystko się znajduje. Jeśli chcecie sprawdzić sobie właśnie wydajność, to dość popularnym skrótem klawiszowym do tego, by to uczynić, jest Ctrl Alt Delete, wiadomo, menadżer zadań nam się wtedy uruchamia. Zazwyczaj tu klikamy po prostu, że jak nam się coś zatnie i uruchamiamy ponownie, albo kończymy po prostu zadanie. Jednak powinniśmy w tym momencie przejść do wydajności. Sami widzicie, że tracę połowę karty graficznej, gdy mam odpaloną właśnie kamerkę, która nagrywa moją twarz, mikrofonik, pamięć jest w 28% zużywana, a procesor praktycznie tylko w 4%, więc procesor jest good. Ale jeśli nam takie podstawowe informacje nie wystarczają, to przechodzimy sobie do pierwszego programu w dzisiejszym odcinku. To jest po prostu Photoshop i Sony Vegas dla Was później przygotowałem na Frapsie i MSI Afterburner. Będę Wam po prostu potem pokazywał, jakie właśnie mamy benchmarki i FPS-y w naszym komputerku, gdy gramy sobie w poszczególne gry.
Ale najpierw wchodzimy do HW Info. Jest to jeden z najlepszych programów, jeśli chcemy sobie po prostu na bieżąco śledzić, jakie mamy specyfikacje, czy nasz komputer po prostu dobrze funkcjonuje, jakie mamy tutaj statystyki. Sami widzicie, że na sam początek uruchamiam właśnie nam nasze CPU o informacjach naszego procesorka i możecie tutaj zobaczyć, jakie mamy taktowanie zegarów na poszczególnych rdzeniach. Możemy sobie to również zamknąć, sami możecie zobaczyć. I wtedy możemy sobie poszczególne nasze urządzenia w naszym komputerku, które po prostu mamy podłączone, sprawdzić bardzo dokładnie. Dajmy na to pamięć, mamy 64 GB i tutaj możemy również sprawdzić, czy wiecie, w jakimś komputroniku albo w innym serwisie, w którym składaliśmy nasz komputerek, czy po prostu nas nie oszukano. Głównie ten program skupia się na obserwacji naszego procesora. Sami możecie zobaczyć, jakie mamy temperaturę na poszczególnych zegarach, gdy po prostu nam się przegrzewa. O, i znaczy teraz wam tego nie pokażę, ale biorę sobie tutaj moją dłoń i mogę sobie uruchomić. O, nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale jeśli po prostu nasz komputer za bardzo się przegrzewa, że po prostu podzespoły nie będą się tak męczyć. Będą nam dłużej tutaj się użytkowały. Tutaj mam wszystkie informacje z ostatnich właśnie pomiarów. Jeśli klikniecie Sensors, to na poszczególnych zegarach wam sprawdzi, jakie macie temperatury. I czy na przykład właśnie sześciordzeniowy wasz procesorek dobrze oddziaływuje, czy wszystkie rdzenie dobrze działają, wiecie, bo czasami się zdarzy tak, że jeden rdzeń się może zepsuć i działać na 5 rdzeniach, więc tu też należy wszystko sobie to mniej więcej śledzić. Ja nie będę się tutaj zbytnio na tym rozczulał, ponieważ też nie jestem nie wiadomo jakimś specem od tego. I uruchamiam sobie teraz Frapsa i MSI Afterburner. No i właśnie, do czego też MSI Afterburner nam się tutaj służy? On służy nam do podkręcania naszego procesorka. Jeśli po prostu nie wystarcza wam taki limit, jaki teraz macie, to sami widzicie, że tutaj power limit nie jest na 100%. Jednak uważajcie, uważajcie, jeśli nie chcecie spalić swojego procesora. Ja wam tu ustawiam na przykład o takie randomowe teraz ustawienia. Pamiętajcie, żeby no, jeśli nie jesteście w tym doświadczeni, to żeby tak po prostu nie robić, ale możemy sobie po prostu obniżyć osiągi naszego procesora, żeby po prostu nam się nie męczył. Sami widzicie, że teraz temperatura spada. Jeśli ktoś wam po prostu na despet zrobi, ktoś wam zrobi, wiecie, pranka,
Mordy, dziękuję wam za oglądanie tego pranka, daj został oficjalnie like. Dokładnie.
to no, spokojnie. Za każdym razem możecie sobie zresetować ustawienia do waszych docelowych. O, sami widzicie, takie jak po prostu powinny być. Możecie również sobie wejść w zakładkę wentylatory. Tutaj sobie uruchomić właśnie taką opcję, włącz automatyczną kontrolę wentylatora. Jeśli po prostu te wentylatory są dla was za głośne, sami widzicie, że mogę sam tu sobie przykręcić naszego wentylatora. Jeśli po prostu dla was działa za głośno, to ja sobie mogę tutaj wszystko modyfikować. Mogę sobie troszkę ściszyć monitoring. Tu możecie sobie też monitorować właśnie, tak jak wcześniej sobie wspominam właśnie w HW Info, temperaturę naszego procesorka, użycie. Tutaj wszystkie macie po prostu Temperatury na poszczególnych rdzeniach, wszystko możecie sobie tu obserwować. Ja wam o każdej opcji nie będę wiadomo tłumaczył, bo by mi to zajęło cały film. Teraz przechodzimy w zakładkę, która was najbardziej interesuje, czyli benchmark. Ja sobie specjalnie usunąłem dla was tutaj właśnie, żebyście widzieli, jak tu ustawić. Macie tutaj brak, czyli początkowy zakres nagrywania, po prostu mierzenia naszego benchmarku, naszych FPS-ów. Klikamy sobie page up, żeby po prostu page up i page down są najrzadziej używane, więc page down sobie dajemy jako koniec, a page up jako początek. Klikamy zastosuj, OK i teraz będziemy sobie mogli po prostu mierzyć nasz komputer. Wszystko jest git, więc możemy przechodzić do naszego pierwszego programu. A i właśnie, chciałbym dodać, że jeśli chcecie, żeby na bieżąco były wyświetlane wasze statystyki właśnie z MSI Afterburnera, musicie mieć zainstalowane razem z nim Riva Tuner, po prostu będzie wam na ekranie wyświetlało. Ja tego na razie nie potrzebuję, ponieważ chciałem wam tu głównie pokazać, jak się FPS, czy gra nam w ogóle nie ścina, czy programy nam się nie zacinają, jak on po prostu funkcjonuje po pół roku. Pierwszą gierką, jaką chciałbym przetestować, to jest wiadomo Counter-Strike Global Offensive mordeczki, czyli gierki, w którą nie jestem najlepszy, no nie jestem najlepszy, nie oszukujmy się, ale czas zobaczyć, jak tam po prostu nasz komputerek się sprawdza. Ale głównie to jest poradnik dla was, żebyście widzieli, bo ja mimo tego, że nie jestem żadnym, wiecie, informatykiem, tak jak wcześniej wspomniałem, to po prostu wam pokazuję, jak wy możecie sprawdzić swój komputerek, jak możecie porównać do mojego, żebyście po prostu mieli porównanie, czy macie podobny komputerek do Naksona. Pierwszą grą, jaką weźmiemy sobie pod lupę, tak jak wcześniej wspomniałem, będzie CSGO. Jak sami widzicie, liczba klatek jest jak najbardziej zadowalająca. Mieści się od 120 do 210 na sekundę, więc jest to bardzo dobry rezultat jak na takie komputery. Ja i tak tego komputerka w dzisiejszym filmie nie testuję w nie wiadomo jakich grach, tylko takich podstawowych, które są najbardziej popularne, a nie wymagają od naszego komputerka zbytniego wysiłku. Jednak wszystko jest tu poustawione na najwyższych ustawieniach. W prawym dolnym rogu macie właśnie moje benchmarki, moje ustawienia i jak nasz komputer pracuje, gdy mamy uruchomionego naszego CS-a. Sami widzicie, że liczba klatek na sekundę jest tak duża, że gdy nawet strzelamy, nie odczuwamy spadku FPS-ów. Gdybyśmy testowali nasz komputer, dajmy na to w Wiedźminie lub w GTA, prawdopodobnie liczba klatek by wynosiła około 80. Następnie przechodzimy do naszej gry z podwórka, czyli Minecrafta. Sami widzicie, że średnia liczba FPS-ów jest około 140, co jest i tak bardzo dobrym wynikiem, gdy wgraliśmy sobie Optifine'a, najlepsze shadery i gramy w rozdzielczości Full HD. Oczywiście, żeby nie było, we wszystkich grach dałem sobie Unlimited FPS, ale jeśli nie chcecie przeciążyć swojego komputerka, to po prostu ustawcie sobie stałe 60 FPS-ów i wszystkie gierki będą naprawdę pięknie śmigały. Jak sami widzicie, nawet w Minecrafcie tutaj starałem się robić różne rzeczy, żeby po prostu obciążyć troszkę naszą kartę graficzną, jednak nic jej nie przeszkodziło, żeby dalej się świetnie sprawować. Prawdopodobnie nawet gdybym sobie przeszedł do Endu i walczył tam naprawdę z wielką ilością Endermanów i smokiem Endu, to prawdopodobnie liczba FPS-ów nadal by była taka sama. Więc jak najbardziej w CS-ie, w Minecrafcie żadnych cięć, żadnych lagów, pięknie wszystko płynnie chodzi, nie ma żadnych większych spadków FPS.
We Fortnite nigdy się nie spotkałem z lagami na wcześniejszym moim komputerku za 1000 zł. W ogóle Fortnite mi nie poszedł. Po prostu zainstalowałem, były tak wielkie lagi, że musiałem czekać około 5 sekund na załadowanie kolejnej klatki. A tu wszystko nam pięknie, ładnie chodzi. Na epickich ustawieniach wszystko sobie poustawiałem na epickie, Full HD rozdzielczości, Unlimited FPS wiadomo ustawione, więc naprawdę to jest kolos, staram się jak najbardziej go pielęgnować, także napiszcie mi, czy chcecie kolejną część, gdybym w samych grach go przetestował, w Wiedźminie, w GTA, w Farmingu, czy też innych bardziej wymagających grach, ale mi się wydaje, że tam i tak stała liczba FPS-ów była około 60 do 90. No i dobra, ziomeczki, to już by było na tyle w dzisiejszym materiale. Sami widzieliście, jak komputer za 4000 zł moim zdaniem dobrze się nawet sprawuje, bo na razie on mi wystarczy. Co najwyżej będę na przykład w przyszłym roku sobie zmienił poszczególne podzespoły, ale na razie wszystko zupełnie, wiecie, bangla i spełnia moje oczekiwania, więc ja nie mogę narzekać. Wyraźcie swoją opinię oczywiście, jakie wy macie PC, jak wam się sprawują i przetestujcie je sobie w takich samych testach, jak ja tu je przedstawiłem, bo naprawdę wtedy takie porównania będą oczywiście bardziej rzetelne i wszystko będzie oczywiście bardziej jasne, jakie komputerki pod swoje wymagania można dobrać. Ja wam po raz kolejny dziękuję za oglądanie tego materiału. Możecie zostawić łapeczkę w górę, jeśli wam się on spodobał. Zostawcie również subskrypcję na kanale, tu macie ten czerwony guziczek, możecie go kliknąć w tej chwili, żeby po prostu być na bieżąco z każdym moim przyszłym materiałem. Wpadajcie również na mojego Instagrama. No i co? Widzimy się w następnym takim materiale. Mam nadzieję, że dobijecie szybko te łapeczki i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!
You can the exit with your life.